Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek za arenki Łotrem. Jakże cudownym Łotrem z jakże dziwną talią, którą jakże ciekawie mi się gra, co mnie samego niezmiernie zaskoczyło. osiem zero póki co. W poprzednim odcinku miałem ogromnego farta, pewnie w tych wcześniejszych też tak się szczęśliwie poniekąd mi układało. Nie będę jednak narzekał, w parze z głupotą idzie podobno szczęście, także, <laughs> także fajnie, nie będę ukrywał, że mi to pasuje. Mogę robić błędy, ale później jak dobry los mi to wynagrodzi, to okej. Wolę tak, niż jak miałbym wymiatać i przegrywać, bo trzymałby mnie się pech czy coś takiego. Znowu szaman. Nie dziwi mnie to, szaman jest na arenie bardzo mocną klasą, ja nim bardzo lubię grać i wiem, jak potrafi wymiatać.
Zachowaj czujność.
Teraz kosior sobie zostawię, a stwora z moczarów oraz skrytobójstwo póki co sobie odrzucę. Giermka Argentu na pierwszą turę mam, więc jest ok. Wypatroszenie, również kosior. Słońcowierta sobie poczeka, niestety szkoda, że przyszedł tak wcześnie, ale niech mu tam będzie. Napastnik Anubarów. O, w trzeciej turze mógłbym go rzucić, jest na to szansa.
Chroni mnie światłość.
Giermek, idziesz w bój, stary. Andy Ding, czy cosik takiego. No i dorwał, dorwał eteryczny totem. Dobrze pamiętam, tak. Z racji tego, że już dłuższy czas nie grałem sobie, to powiem wam, że ta skleroza trochę swoje <laughs> zrobiła. Nie pamiętam często, często tych nazw. Myślę, że tak, zabiję ten totem, chociaż nie wiem, czy mi nie szkoda, czy mi nie szkoda tej karciochy.
Tyle możliwości.
Będę myślał nad takim prostym tym, zabiję tam i dobiorę sobie kartę. No.
Ruszam do walki.
Chociaż równie dobrze mogłem to zrobić przecież, przecież bronią. Dlaczego ja znowu na początku taki wyluzowany jestem, że robię jakieś idiotyczne błędy i dopiero później zaczynam skupiać i myśleć jakoś tak więcej. Bo nie powiem, żeby za dużo, ale więcej, więcej. No mimo wszystko ciut więcej mógłbym myśleć. Ech, ech, ech. A rzucę sobie tego napastnika Anubaru, wam powiem. Albo może powstrzymam się do odpalenia, sobie combo zostawię, tak, a rzucę sobie kolejną z boską tarczą.
Tak sobie myślę.
Nie zabiję póki co nic, ale to nic nie szkodzi chyba.
Ruszam do walki.
Błąd na początek.
Niestety, może się na mnie w przyszłości zemścić. Niewykluczone, że tak będzie. Miejmy nadzieję, że nie. Dwie karty z prowokacją, dwaj stronnicy z prowokacją na stole po mojej stronie, więc dla przeciwnika to nie lada kłopot, tak sobie przynajmniej myślę. Przyzwał totem, nie ma co grać, być może też nic nie rzuci, ale się podleczy, gdyby chciał zabić na przykład mojego Gienka Argentu. O jeden dostanie, o jeden się podleczy, nieźle. Rzucić coś jeszcze za dwa, czy nie? Jakby miał wstrząs ziemi, to by było niemiło. O, wstrząs ziemi jest straszny na takiego krzyżowca szkarłatnego, bo go zabija po prostu tak bez ceregieli na raz, mimo tej boskiej tarczy.
Tak sobie myślę.
To jest takie niemiłe. A ja tak to lubię grać, jak mam, jak mam szamana. A, Boże, wierny topór, szkoda. Szkoda, zdaj mi, zdjął mi tarczę chłopaczyna. O! W ten sposób. Hmm. Ciekawe. To ja teraz, to ja teraz, to ja teraz sobie, ja bym najchętniej zabił tego dziadygę, sam nie zginął. Więc mogę to zrobić, no mogę, ale nie odpalę sztylecikami.
Tak sobie myślę.
No nie odpalę niestety. Więc może jednak poświęcę tu tego, tu zdzielę, tu za dwa. O, też ma to sens. Że tu zabiję, tu poświęcę. A może po prostu sobie tajemnego golema rzucić?
Tak sobie myślę.
Nie, bez sensu. Jakbym miał pięć many, to bym mógł rzucić akolitę, zabić tym i rzucić jeszcze obrońcę i, i rzucić jeszcze akolitę.
Tyle możliwości.
No, tak zrobię. Tutaj gul będzie rósł, ale to mi nic nie przeszkadza. Niech sobie rośnie.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Niechaj przemówi do mnie ból.
Bo po prostu zginie. No i za ten jeden łupnę. Burza z piorunami mi krzywdę teraz jak najbardziej zrobi. Przeciwnik ma cztery punkty many, bo rzucił burzowierny topór. Nie chciałem wykorzystywać tajemnego golema, bo to jest młyn na wodę dla szamana. On ma tę kartę z przeciążeniem, tu sobie odejmuje, a tu mu za chwilę dodajemy. Oj, jest jednak burza z piorunami. Dobiorę sobie kartę, ale to i tak słabo. Uzdrowicielka. O! Przyda się na pewno. Przyda się na pewno. Tych kart nadobierałem. Bardzo fajnie, miło i przyjemnie. Myślę, że w tej sytuacji ja sobie rzucę... No tak, tego wariata.
Myślę, że tak.
Gotowe.
Jest ok. Jak ma kruszoskalny oręż, to oczywiście będzie mógł mnie zabić. Nic mi nie cofnie mój, mój wariacik. Jaki on śmieszny jest.
Podaj mi klucz łukowy.
Napastnik Anubarów. Nie atakował. Zatrzymał sobie. Z porządku zagrał. Z sensem jak najbardziej. Mm, hmm, hmm, hmm. Ta, myślę, że tutaj nie ma co kombinować. Nic z ciosem w plecy, bo to przecież bez sensu. Zabiję i rzucę sobie słońcowiercę, który zapewne za chwilę wyrwie żabę. I wtedy miło nie będzie, ale może nie. Czy to będzie, kurczę, kolejny pojedynek, który będzie trwał kilkanaście minut? Czy ja tak długo myślę? Czy ja tak dużo gadam? Czy to może przeciwnik wolno gra? <laughs> Pewnie wszystkiego po trochu. A najpewniej to ja długo myślę i dużo gadam. Dobra, te dwa pierwsze. Te dwa pierwsze punkty chyba były jednak najistotniejsze. Dla mnie najbardziej kluczowe jest, żebym wygrywał. No, żaba, ziaba, ta. A nie, żywiołak ognia. O, też źle. Też źle, też niedobrze. I błyskawica, jeszcze gorzej. Hmm. I cofnął mi. Hm. Trochę dziwnie, bo ja za chwilę znów to rzucę i będę miał... Aha, bo on chce to zrobić w ten sposób. W ten sposób chce to zrobić. Tak sobie kombinuję, że ja sobie tego rzucę. On mu zdejmie tarczę, zdzieli tego słońcowiercę i sam nie zginie.
Tak sobie myślę.
A, a, całkiem sensownie. Szkoda, że z dwójek mam tylko, tylko baśniowego smoka, bo on będzie mógł mi go zabić. To trochę słabe. Yy, tutaj sam, sam ten wariacik nie wystarczy, już bym go chętnie rzucił.
Tak sobie myślę.
Chyba żeby z ostrzem nocy, ale nie, to nie ma sensu. Chyba żeby yy, cios w plecy tego i za cztery mam coś, nie mam.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Mm, to słabo. To co, wystawić smoka?
Tak sobie myślę.
Nie, też bez sensu. Kurka w mordę jeża. No dobra, w ten sposób, bo jednak smoka tak wystawiać tylko w tym momencie, żeby mi go zabił tym burzowiernym toporem, to nie bardzo sensu widziałem.
No to do
Punktuję go po troszeczku. Ja sam mam jeszcze komplet zdrowia.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
O, dobiera sobie kolejną kartę. Ma sporo takich kart, widzę. Nic dziwnego, jest wysoko, doszedł już mając... Ma pewnie podobną ilość zwycięstw jak ja. Tyle, że moja, moja talia jest taka sobie, szczerze powiedziawszy.
A jego, jego się wydaje, kurde, fajniejsza. <laughs> Ale nie będę tak mówił, bo niewykluczone, że jeszcze to jakoś tam fajnie ugram. Nie mam jak sobie wzmocnić tych zaklęć, po dwa na przykład wszystkim zadać. Szkoda. Szkoda. Ale chcę to na pewno wszystko zabić, więc tu zdzielę w ten sposób. Rzucę wachlarz ostrzy też na pewno, bo jak mówiłem, chcę wszystko zabić. Dobiorę sobie kolejną kartę. Zdrada. O, to mi się może przydać.
No to do roboty.
No, aktywuj się. Mam teraz jeszcze coś w rodzaju kolejnego A O E. Obok technika, który może coś przejąć, to mam jeszcze właśnie, to mam jeszcze właśnie zdradę. No i Yeti tutaj jak najbardziej.
Gotowe.
Rzucanie uzdrawiaczki oczywiście mijało się z celem. A Yeti to jest jednak, kurde, Yeti. Wow! O kurwa! Nie dało się inaczej tego powiedzieć. Yy, teraz by mi się przydało... Yy, o czym to ja mówiłem? Yy, skrytobójstwo, tak, o tym myślałem. Ale czekajcie, jakbym przejął Onyksję, to bym były brechty! O kurde, ale byłyby brechty.
Tak sobie myślę.
Bo później tak mi starczy na golema. To zabiję tą Onyksję. A może ją przejmę? Uwaga, uwaga, uwaga! Kurwa, jaka jazda! <laughs> Wybacz, stary, przepraszam. <laughs> Masakra. Co to było? No i prowokacja, żeby mi tego nie pozabijał tak łatwo. Czekajcie, muszę screena zrobić, to nie ma innej opcji. Jest ich sześć, no zabiją mi tą prowokację, ale to nic nie szkodzi. Dobra, spokojnie, zjarałem się teraz, ale spokojnie, spokojnie. Masakra, co to było? Mam nadzieję, że ja tego teraz nie przegram. O, dawaj, dawaj, ale jazda! Nie będę w stanie psychicznym grać kolejnego odcinka po tym, co się teraz... Ej, mówiłem, że on ma dobrą talię. No i ma kuźwa, jego mać. Naprawdę ma dobrą talię, skubaniec. Ale ma fajną talię. Ej, to ja myślałem, że tą, tym jakże cudownym zbiegiem okoliczności, tym fartem niesamowitym wygram, że zrobi mi to grę, a tu taki wał. A tu taki wał. dziesięć na dziesięć. Wódz mroźnych wilków, jeszcze ten cholerny totem pośród te kurwa pisklaki pozabija mi wszystko, w tym moją onyksję, masakra. Ale przyjął te osiem.
Ja mam cztery. Cztery mam. I tu mam kolejne cztery, tam osiem. Hmm.
Kartu, kartu, a czas ucieka.
Skrytobójstwa już nie mam, kurde. Totemik. Eteryczny. Okej, co mi przyjdzie? O! A to ile ja mam teraz? cztery, osiem, dziesięć, jeszcze pięć. Mało. Mimo wszystko mało. Wykorzystam zdradę, myślę. Zostanie mi osiem.
Hmm.
Też ciągle mało. Ale zabiję wszystko. Chyba tak zrobię. Kurde, ale też się spłuczę z kart i możliwe, że za chwilę... Hmm, to się dla mnie może by lepiej atakować. Ale on ma cztery karty, może mieć jakieś cztery fajne karty, to mnie dzieli za dwanaście, raz, dwa, trzy i nie będę miał co z tym później zrobić.
Tak sobie myślę.
No tam, muszę zabić ten totem cholerny. No dobra, no. Pieprzony wszystko mi pozabijał, no. Jebaka.
I ty to nazywasz bronią?
Oj, jakąś tam dalej inicjatywę na stole mam, bo mi został krasnolot. Przeciwnikowi nic, piętnaście do trzydziestu, aczkolwiek było tak pięknie. Znaczy na początku było tak źle, a za chwilę się zrobiło tak pięknie i za chwilę znów się zrobiło źle. O Boże. Za co? O nie, jakie on ma karty.
Dołącz lub zgiń! Mnie tam jedno.
O, <laughs> o, manipulator, ale jazda. I to za darmo, bez tego. Ile on tu robi tych przeciążenia? Trzy, no to nie tak strasznie. No dobra, też sobie zrobię. <laughs> Co ty na to, stary? Tylko że nie mam jak go zabić, kurde. A nie bardzo chcę się poświęcać. A, jak to teraz rozegrać?
Tyle możliwości.
Może lepiej było tego słońcowierca <laughs> jednak rzucić. A niekoniecznie. Tu siedem. Tu mnie zabije. Sam nie zginie. Ja go później będę mógł zdzielić. I tak w zasadzie bym zrobił. Gdybym te siedem przyjął, to by nic się nie stało.
Tak sobie myślę.
Absolutnie nic by się nie stało. Więc tak, rzucę sobie w środek.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
I teraz pytanie, atakować go czy nie? On się może podleczyć i to jest minus.
Tego jednak zdzielę. Chciałbym, żeby on na pewno zginął, jeśli zaatakuje mojego, mojego żywiołaka. No, zabij się o niego, zabij się o niego. Mam dwie dobre karty na ręce i jeszcze jedenaście. Tam są dwa wypatroszenia. Uuu. Jeszcze mam szansę. Wydupczyć szympansę. No, graj, graj. No, znów ciekawy pojedynek i znów jeden... Kurde, z kolejny totem pieprzony. No nie. Dobierze sobie kartę, no nie baka. A to co chciałem <laughs> mówić, dokończę, że znów jeden pojedynek będzie trwał kilkanaście minut, zapewne dwadzieścia albo i lepiej. Na pewno dobry mecz. A, leczący. Na taki liczyłeś, co? Czy na jaki? No nie, jeszcze te pająki. Ja już rzuciłem. Wachlarz ostrzy, czy nie? O, się zabiły. Dobrał kartę. Kurde no. O, gulek. Gulek. Kurde, tylko nie mam jak zabić tego frajera totema ognistego języka. To jest problem. No muszę zabić tą na pewno, żeby on kolejnych kart nie dobierał.
Tyle możliwości.
Jak się za chwilę będzie zabijało mojego słońcowiercę. No i tak, zabije się jednym, wyskoczy jeden jeden i będzie miał dwa jeden. Dupa, trzy jeden, przecież to dwa dodaje. Kurde no. Zabije się tego i zabije mi słońcowiercę. No szlak. No ale muszę go zabić tą, żeby kart nie dobierał. No nie mam jak tego zrobić.
Hmm.
Hmm. Co będzie lepszym wyborem? Żeby on sobie dobierał karty, czy żeby jego miały doprowadzić? No patrzcie, bo to jest ten pajączek. Kurde. Ojejku.
Hmm.
Plus, że będzie gul rósł, ale on też go zabije.
Witaj.
Muszę zaraz dokonać wyboru.
Jest moją tarczą.
Nie, no ale muszę ją zabić, no.
No to do roboty.
No, jak zwykle spierdoliłem.
No to do roboty.
Boże, bo się zamyśliłem. Nie, no ja nie mogę. Dlaczego ja czasami popełniam takie straszne błędy? Przecież on by miał już pięć. Jak ja mam wygrywać, skoro takie głupoty robię? No nie mogę! Ech, ech, ręce opadają. Ręce, ręce opadają. No jeszcze leczący, jakże cudownie. Mm.
osiem na stole, jak wypatroszenia przyszły, to tam też jest osiem. siedem na stole, znaczy osiem z bronią, no.
Podobno masz jakiś problem.
Ukrycie. Ale co mi z jednego? Musiałyby dwa przyjść. A przecież dwa mi nie przyjdą. No i te dupki mają po trzy teraz. O, jest jedno wypatroszenie. To mogę ryzykować i strzelać go po mordzie. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, tak szczerze powiedziawszy. Jest osiem.
Tak sobie myślę.
I tu cztery. Mamy dwanaście i trzynaście. I by były jeszcze dwa. Hmm. Hmm. Tak jak zostawię, to on mi go zabije i sam przeżyje.
Tyle możliwości.
Chyba go leję po ryju, tak sobie myślę. Kurde, no nie wiem. Tu siedem i tak przeżyje. No nie.
Tyle możliwości. No to zaraz dokonać wyboru.
Nie no, może mi wszystkiego nie zabije. Zależy, co on dobierze. Może teraz zagram głupio. Może bezsensownie, może ryzykownie.
Zanna zjada. Sprawiedliwość nade wszystko.
Ale napieprzam.
Sprawiedliwość nade wszystko.
Jednak napieprzam. Sześć mu zostaje. Jak mi wszystkiego nie zabije, się nie podleczy, to ja w przyszłej turze mam szansę go zabić. Niech zostanie mi jedna kreatura. Nie ma jak tego wszystkiego mi zabić tym, co ma na stole, więc być może zagrałem dobrze. Czy gdybym w poprzedniej turze... No tak! Przecież... <gasps> Dwa punkty many przecież mi, dwa punkty ataku mi brakuje. Dwie kreatury zginęły. Gul by zaatakował teraz za siedem i bym wygrał. Boże, jeśli to przegram, to tylko i wyłącznie przez własną głupotę. Nie mogę, przecież za siedem by zaatakował i bym tutaj już mógł go dobić wypatroszeniem. Już w tym momencie bym wygrał. Już byśmy teraz oglądali ekran końcowy. Zwycięstwo. O nie!
Co tu robić?
O nie, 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 nie. Za co? Za co?
Dołącz lub zgiń!
No tak, i jaką on ma fajną talię.
Mnie tam jedno.
Naprawdę fajną talię. No. Zabijesz mi jeszcze ją. Ja tu też mam jeszcze ostrze skrytobójcy. Nie mam niestety tej trucizny.
Ona by się przydała. Rzucono na sztylet bym zadał trzy, no to już kurde lepiej.
Kartu kartuacza ucieka.
Totem. O jejku, to prowokacja. O, nie ma prowokacji, to może i lepiej. Znaczy na pewno lepiej, przynajmniej z mojej perspektywy. Najprawdopodobniej to teraz wygrałem, mimo że też znów durne błędy, za dużo durnych błędów. Pokażę, prowokację da. Aha, to nie, to mnie nie rusza. To mnie nie rusza.
Podobno masz jakiś problem.
Aha, jeszcze rzucił to, dobra. Uff, udało się wygrać mimo, mimo strasznych głupot, mimo strasznych głupot. Nieźle, stary, nieźle.
Dobre zagranie.
Gdzież uderzy?
Przykro mi. Masakra. Uff, ale emocje. O, i wpadło zadanie, dawno ich nie robiłem, nie chciało mi się, nie chciałem się farmić tego złota, o czym wspominałem, wpadło przy okazji arenki. Szkoda właśnie, że przy okazji klątwy Naxxramas te zadania się nie robiły, to by mnie trochę irytowało, bo, bo musiałem je osobno robić w trybie, który mnie się przede wszystkim trochę znudził, ale arenka na pewno nie dziewięć zero. Jakże cudownie, jakże fajnie po takiej długiej przerwie, mimo tylu błędów, dziewięć zwycięstw. Kurde, fajnie. Długo to trwało, ale zacięty pojedynek. Zapraszam was do kolejnego. Trzymajcie się. Na razie.